Dzień dobry, nazywam się Alicja Kwaśniewska. Jestem architektem systemów uczenia maszynowego w startupie SiMa A I, który znajduje się w Dolinie Krzemowej. Bardzo cieszę się, że jesteście z nami, aby razem dowiedzieć się, co to jest sztuczna inteligencja. Dlaczego sztuczna inteligencja? Ponieważ jest to jedno z najczęściej używanych słów w dzisiejszych czasach. Sztuczna inteligencja znajduje się praktycznie wszędzie. Jest w naszych telefonach, w systemach inteligentnych domów, może również być dostępna w systemach służących do rozrywki, tak jak na przykład V R. Może służyć nam do personalizacji, na przykład możemy kontrolować światło w naszym domu, może służyć do bezpieczeństwa, jak na przykład inteligentne dzwonki, które mogą wykrywać osoby, obiekty, które znajdują się przed naszymi drzwiami. Możemy ją także użyć do projektowania, na przykład projektowania wnętrz naszych domów, czy możemy ją spotkać również w naszych samochodach, w systemach, które pomagają nam nie przekraczać linii, podczas gdy prowadzimy samochód, lub w systemach, które wykrywają, czy na przykład poczuliśmy się gorzej, czy zasypiamy. Ale okazuje się, że sztuczna inteligencja nie jest tak naprawdę aż tak inteligentna, jakby nam się wydawało. Sztuczna inteligencja jest w stanie wyprodukować jakiś wynik, decyzję na podstawie ogromnego zbioru danych, na którym została wytrenowana. Ale tak naprawdę nie jest w stanie stworzyć nic nowego, innowacyjnego. Również w przypadku nowego typu obiektów, nowych scenariuszy, jakichś anomalii w danych, nie jest w stanie podjąć odpowiednich decyzji. Także podczas dzisiejszego spotkania chcielibyśmy Wam pokazać, co sztuczna inteligencja potrafi, ale jakie są również jej ograniczenia, tak żebyście byli świadomi i wiedzieli, jak odnieść największe korzyści z, z takich systemów. Obecnie prowadzonych jest wiele badań nad systemami sztucznej inteligencji w celu poprawy jej jakości i dokładności. Podczas dzisiejszego spotkania chcemy Wam pokazać dwie grupy różnych aplikacji. Pierwsza grupa będzie wykorzystywała, wykorzystywała dane uzyskane z kamer czy obrazy. Druga grupa będzie wykorzystywała dane tekstowe czy też dane z wejścia audio. Przykłady będą obejmowały na przykład bezproblemowe zakupy, system wprowadzony przez firmę Amazon, system monitorowania zdrowia, który pozwala na uzyskanie spersonalizowanych wyników i szybsze reagowanie w przypadku niebezpieczeństw. Pokażemy także system autonomicznych aut wykorzystywany w samochodach Tesla.
Jeżeli chodzi o dane tekstowe, zobaczycie różne przykłady inteligentnych asystentów, na przykład asystenta głosowego, który nie zawsze działa w taki sposób, jakbyśmy się tego spodziewali. Przybliżymy też koncepcję systemu ChatGPT, który ostatnio stał się bardzo popularny. I także pokażemy Wam przykład autouzupełniania, który tak naprawdę wszyscy wykorzystujemy codziennie w, w wyszukiwarkach internetowych, czy też w naszych wiadomościach tekstowych. Także mam nadzieję, że będą Wam się podobały te, te wszystkie przykłady. I na koniec chcielibyśmy Wam zwrócić uwagę, że tak naprawdę mimo iż sztuczna inteligencja jest aktywnie badana i staje się ona coraz lepsza, w dalszym ciągu ma pewne ograniczenia. Tak naprawdę nie ma żadnych standardów, certyfikatów, które wskazywałyby, w jaki sposób takie algorytmy mają działać. Dlatego na pewno nie można im ufać w przypadku niebezpieczeństw. Kolejnym problemem jest to, że odpowiedzi nie, mu-, nie muszą być sprawiedliwe dla osób ze wszystkich grup wiekowych. Także musimy podchodzić trochę ze zrozumieniem do tych odpowiedzi, które zostały wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Jak już wcześniej powiedzieliśmy, kiedy mamy jakiś nowy scenariusz, nowe dane, anomalie, decyzje, które otrzymujemy, mogą nie być prawdziwe. Także warto konsultować te odpowiedzi, które otrzymaliśmy z ekspertami czy innymi bliskimi osobami z naszego otoczenia. I ostatnim punktem jest to, że sztuczna inteligencja jest bardziej używana do badania czy rozrywki w obecnych czasach. Tak naprawdę istnieje bardzo niewiele systemów, które używają ją, tylko ją w systemach produkcyjnych. Także wa-, ważne, abyśmy byli świadomi, jakie są możliwości sztucznej inteligencji i co jeszcze trzeba zrobić, aby poprawić jej dokładność. Światowa Organizacja Zdrowia także opublikowała pewne wytyczne, które wskazują nam, jakie są korzyści i zagrożenia sztucznej inteligencji dla osób starszych. Te wszystkie wytyczne są dostępne w dokumencie w, w dostępnym w internecie, także zachęcamy do zapoznania się z nimi.
Widzicie krótkie podsumowanie tych wskazówek, wytycznych opublikowanych przez Światową Organizację Zdrowia. Wskazują oni na to, że bardzo ważne jest, aby badania nad sztuczną inteligencją prowadzić razem z osobami starszymi. Ważne jest, aby te osoby starsze były świadome wyniku otrzymanego przez sztuczną inteligencję i żeby na koniec to one podejmowały świadomą decyzję, żeby sztuczna inteligencja nie podejmowała decyzji za nich. Ważne, ważne są także bardzo szczegółowe badania, aby dalej poprawiać jakość sztucznej inteligencji. Konieczne są regulacje prawne, które będą określały, w jaki sposób można używać takich algorytmów. I bardzo ważne jest promowanie etyki wykorzystania sztucznej inteligencji. I to już wszystko. Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy do zadawania pytań.